Cześć, tu Gosia Leduchowska, pierwsza gadżeciara R P. Czy na rynku gadżetów tak naprawdę już nie jest za dużo narzędzi, które wspierają pracę z wartościami? No może i za dużo, ale kto z twórców wpadnie na pomysł, że to narzędzie to właśnie będzie uniwersalne, a to narzędzie to wcale nie? Nie ma czegoś takiego jak uniwersalne narzędzie. I każdy, które pojawia się nawet do tego samego tematu pracy, nadal będzie się jednym podobało, innym nie. A czy to spodoba się Wam? Bo mi bardzo. Zobaczcie, co dla Was mam. A ja powiem wprost, kart wartości nigdy za wiele. Dlatego, że ten, kto tworzy karty wartości, tak naprawdę podchodzi do nich bardzo indywidualnie i to pozwala kartami wartości tak naprawdę dotrzeć do kolejnych osób, które będą mogły coś w nich odnaleźć, coś, co jest ich własnego. I takie są właśnie karty wartości by Harmony. E, zestaw, który tutaj widać, jest chyba najlepszym sposobem na to, żeby można było w końcu powiedzieć, że te karty też nadają się tak naprawdę z czystym sercem do pracy również w zespołach. A ogólnie wysyca ten zestaw przede wszystkim potrzeby tych, którzy potrzebują <laughs> wykorzystać słowo, obraz oraz kontekst, obszar zupełnie osobno. Co my tutaj mamy w zestawie? siedemdziesiąt kart obrazów, siedemdziesiąt kart z wartościami oraz dwanaście kart, które są kartami związanymi z obszarem, w którym chcemy pracować z danym klientem. Karty obszarów są dość duże, mają format zeszytu, natomiast jeżeli chodzi o karty obrazu i karty, które, e, są kartami wartości, no to mamy tutaj zdecydowanie, mm, no, taką formę, formę, ojej, nie wyciąga się, a może się wyciągnie <laughs> jakoś jednak i będzie łaskawe, jak tutaj nagrywam. Dobra. E, a karty właśnie z wartościami i karty obrazu są takiej mniej więcej wielkości. To, co jest fajne, fajne jest to, że te karty są wykonane, e, i wydrukowane na takim papierze, który według mnie sam robi robotę, jeżeli się jest taką osobą, która uwielbia dotykać, a ja właśnie taką osobą jestem, e, no to dotyk tych kart powoduje bardzo, bardzo dużą, e, przyjemność, bo one są takie aksamitne po prostu. Alicja, naprawdę wspaniała, e, wspaniały pomysł, żeby zrobić takie miłe, miluchne karty. Pokażę Wam odrobinę haseł, które się tutaj mogą znajdować. I tutaj możemy sobie spokojnie dzięki tym kartom przede wszystkim zapewnić to, żeby klient mógł zainspirować się do tego, żeby swoje własne wartości wybrać. No i co? I dalej mamy karty fotografii, też ich trochę pokażę. One są bardzo barwne. Są też takie, które zawierają bardzo dużo detali, są też takie, które są bardzo minimalistyczne, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Atut: w ogóle nie ma nadrukowanych kart na fotografię, są osobno nadrukowanych kart, nadrukowanych słów na fotografię, są osobno wydrukowane słowa i jest zaproszenie do kontekstów. Jeszcze Wam pokażę konteksty. Nie będę taka, czemu by nie. Jedną ręką może nie jest tak łatwo, ale dam, damy radę. Jeszcze konteksty przyjaciele, duchowość, środowisko życia, rodzina, rozwój osobisty, hobby, praca i tak dalej. Oczywiście sami zdrowie, sami możemy też te konteksty wymyślać, to jest jakaś podpowiedź. No i oczywiście w końcu dobra praktyka idzie dalej w świat. E, mamy opis, do czego te karty służą. Mamy też przykładowe dwa ćwiczenia, które możemy wykorzystać. A zatem w pięknym filcowym etui, które pozwala trzymać doskonale karty w jednym miejscu, z przegródkami, zakładkami, wszystko jest takie ładne i świetnie zaprojektowane, minimalistycznie. Mamy w sumie wysycający zestaw, który pozwala pracować z samym słowem, ze słowem połączonym z obrazem i jeszcze możemy temu nadać kontekst i poszukać odpowiednich wartości i obrazu w konkretnym kontekście. No czego chcieć więcej? Naprawdę Was serdecznie zapraszam. Alicja Waligóra-Chudy stworzyła właśnie takie karty. One się nazywają Karty Wartości by Harmony. Trzymajcie się ciepło. Cześć!